Witaj w kursie Analiza ryzyka i ocena skutków. Nazywam się Sylwia Templin-Świtała i jestem audytorem wiodącym systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji, praktykującym inspektorem ochrony danych oraz trenerem i szkoleniowcem. W tym kursie przeprowadzę Cię przez poszczególne etapy analizy ryzyka i oceny skutków. Otrzymujesz w nim gotowe przykłady, narzędzia, macierze, arkusze i raporty, które możesz dostosować dla potrzeb Twojej organizacji. Jest to kurs uniwersalny zarówno dla podmiotów publicznych, jak i podmiotów prywatnych. Dedykuję go przede wszystkim inspektorom ochrony danych oraz administratorom danych osobowych, którzy są świadomi zagrożeń i wymogów RODO. W tym kursie znajdziesz cztery moduły. W module pierwszym, czyli przygotowanie do przeprowadzenia analizy ryzyka, omawiam między innymi takie zagadnienia jak kontekst, identyfikacja aktywów, podatności i zagrożeń. W tym module znajdziesz również ćwiczenia, które pozwolą Ci w zrozumieniu tych procesów i dostosowaniu ich do kontekstu Twojej organizacji. W module drugim, czyli przeprowadzenie analizy ryzyka, znajdziesz przykłady macierzy, które możesz dostosować również do potrzeb swojej indywidualnej organizacji. Znajdziesz tam również informacje na temat tego, jakimi kryteriami należy się kierować przy opracowywaniu kryteriów skutku i prawdopodobieństwa. W tym module dostępny jest również arkusz analizy ryzyka, w którym znajdziesz kilkanaście przykładów zagrożeń, które są przeze mnie omówione w specjalnej lekcji wideo. W module trzecim, czyli plan postępowania z ryzykiem, przygotowałam wytyczne i zalecenia, które pozwolą Ci opracować skuteczny plan postępowania z ryzykiem, czyli wdrożyć wszystkie zabezpieczenia, które będą minimalizowało ryzyko dla Twojej organizacji. A moduł czwarty w całości został przeze mnie poświęcony ocenie skutków dla ochrony danych. W tym module między innymi znajdziesz przykład raportu dla oceny skutków oraz nagranie dotyczące wykonania takiej oceny na przykładowym narzędziu. Zapraszam Cię już dziś do skorzystania z tego kursu i wdrożenia wszystkich zasad w Twojej organizacji. Jest to skuteczne narzędzie i gotowe rozwiązania, które będą przydatne dla inspektora ochrony danych i administratora danych.